Przygotowując się do upadłości konsumenckiej, bardzo wiele osób ma takie pojęcie, że po jej ogłoszeniu przyjdzie do nas syndyk i zabierze nam wszystko to, co w tym mieszkaniu posiadamy. Otóż, drodzy Państwo, muszę Państwa wyprowadzić z tego błędu, ponieważ to jest bardzo błędne myślenie. Jeżeli chodzi o ogłoszenie upadłości, po jej ogłoszeniu musisz skontaktować się z syndykiem i syndyk umówi pierwszą wizytę. Albo to będzie w kancelarii syndyka, albo będzie chciał przyjechać do Ciebie. W zależności od syndyka różnie to bywa. Jeżeli syndyk zaproponuje, że przyjedzie na spotkanie do Twojego mieszkania, no to oczywiście nie zdziw się, że będzie fotografował Twoje sprzęty, a więc zrobi zdjęcia. To wcale nie znaczy, że sprzęt ten zostanie Ci zabrany, ponieważ ustawa mówi o tym, że syndyk nie może zabrać Ci podstawowych rzeczy potrzebnych do funkcjonowania w życiu codziennym. Jeżeli na przykład będziesz miał jakiś przysłowiowy, wypasiony laptop i jeżeli nie będzie on Ci służył do pracy, to możesz spodziewać się, że laptop ten zostanie przez syndyka zajęty, sprzedany, będzie szukał na niego kupca. Jeżeli na przykład posiadasz samochód, ale tym samochodem dojeżdżasz do pracy, rozwozisz dzieci do placówek szkolnych, przedszkolnych, dojazd do Twojej pracy jest utrudniony, albo na przykład jesteś przedstawicielem handlowym, no więc trudno, żeby syndyk zabrał Ci samochód, czyli narzędzie Twojej pracy, żebyś nie mógł do tej pracy jeździć. W takim przypadku masz prawo złożyć wniosek o wyłączenie tej ruchomości spod tutaj licytacji, spod egzekucji w toku prowadzenia upadłości konsumenckiej. Jeżeli chodzi jednak o nieruchomości, no to tutaj niestety jeszcze w naszym polskim prawie jest tak, że jeżeli masz wzięty kredyt hipoteczny, to ten kredyt hipoteczny również wchodzi w skład oddłużenia w toku prowadzonej upadłości. No i musisz się z tym liczyć, że nieruchomość ta zostanie zajęta i syndyk będzie próbował ją licytować. Tak to jeszcze u nas w Polsce wygląda, a więc jest opcja, żeby jak najbardziej starać się o wyłączenie tej nieruchomości spod licytacji tutaj syndyka, ale muszą być ku temu poważne przesłanki i to też nie rozpatruje syndyk, a sąd, a więc tutaj też trzeba byłoby konkretnie uzasadnić, dlaczego chcielibyśmy na przykład podjąć rozmowę z bankiem hipotecznym i spłacać w toku prowadzenia upadłości, czy już po jej zamknięciu właśnie te raty hipoteczne, aby pozostawić ten lokal, żeby nam go nie sprzedali. W toku też prowadzenia upadłości możemy od sądu dostać 40 tysięcy na to, aby